Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Klanosek dwa i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w StarCraft dwa Heart of the Swarm. W dzisiejszym odcinku nie będziemy grać L K K, nie będziemy grać żadnego meczu, nie będziemy robić przeglądu salonu gier, ale zaczniemy sobie kampanię. E, dokładniej oczywiście ciągniemy się tutaj do kampanii Wings of Liberty, później zaczniemy kampanię Heart of the Swarm. E, chcę to zrobić, ponieważ niedługo zaczyna się premiera Legacy of the Void, a chciałbym również z niej nagrać kampanię, a głupio by było wypuszczać kampanię z, z ostatniego dodatku, nie ukończywszy podstawki w dodatku pierwszego. E, może pod, po obu kampaniach znajdzie się jeszcze miejsce na jakieś wyzwania, których tak naprawdę nigdy nie robiłem, ponieważ nie zawsze, po prostu nie miałem jakoś specjalnie ochoty w, w nich tutaj e, czegokolwiek rozgrywać. Jednakże dobrze, zacznijmy nową kampanię. Mam ym, bardzo duży zapał, aby to zrobić. Mam nadzieję, że uda mi się ukończyć jeszcze w tę ferie kampanię Wings of Liberty i zacząć zabrać się tutaj e, za Heart of the Swarm, więc mam nadzieję, że wam się wszystko spodoba. Będziemy grali oczywiście na poziomie normalnym. Em, nie chcę tutaj e, trudnego lub brutalnego, bo kampanię offline przeszedłem na trudnym, jednakże tutaj em, po prostu mm, jednocześnie będę komentował tutaj, co będę wyrabiał, dlatego chcę wziąć poziom normalny, aby uniknąć takich sytuacji, że będę po prostu zwyczajnie lamił, usiłując komentować i grać jednocześnie, ponieważ e, jeśli bym nie komentował, to jednocześnie odcinek by był dosyć nudny, a gdybym e, komentował, to po prostu bym lamił, więc sądzę, że normalny poziom trudności będzie tutaj jak najbardziej odpowiedni. Tak więc cóż, wybieramy nasz poziom trudności, ok, i zaczynamy naszą przygodę. I teraz będzie krótki cinematic, a ja się na chwilę zamknę i pozwolę wam oglądać tą wspaniałą robotę.
Powiadają, że człowiek co się w nim kryje, dopóki nie odbiorą mu wolności. Ciekawe, jak dobrze ty siebie znasz.
Więzień proszony do wejścia na platformę.
Skazany sześć dwa sześć. Morderca. Pirat. Zdrajca. Dzisiaj odchodzisz wolny.
Ale jak się wkrótce dowiesz, nawet wolność ma swą cenę.
Skafander bojowy uszczelniony i zablokowany.
Będziesz nosił to więzienie ze sobą. Ten pancerz będzie twoją nową celą. Nie popełniaj błędów. Nadchodzi wojna, która przyniesie chwałę i okrucieństwo. Panie Findlay, korzystaj z wolności.
No, ileż można czekać?
Zaczyna się dosyć epicko. No i co, znajdujemy się teraz na Marsarze, planecie obrzeżnej terytorium Dominium w sektorze Koprulu. Powtórnie skolonizowana w tysiąc pięćset drugim roku, ale cóż, co oznacza ta potwornie skolonizowana? Hmm, chyba to się wiąże z formą pierwszego StarCrafta. Ale cóż, jeśli chcielibyście się tutaj bardziej rozczytać, to zapraszam na stronę Blizzarda. Tutaj raczej nie ma czasu, aby tutaj niestety wam opowiadać o fabule pierwszego StarCrafta.
W dzisiejszym wydaniu wiadomości także o konferencji prasowej zwołanej przez imperatora Arcturusa Mengska. Jej celem było upamiętnienie zakończonej ponad cztery lata temu wojny szczepów. Na miejscu była Kate Rockwell.
Imperatorze, zagrożenie ze strony zergów jest bardzo poważne, lecz zamiast dozbrajać naszą flotyllę, trwoni Tryliony na ściąganie eksrebeliantów, takich jak Jim Raynor.
Jim Raynor stanowi obecnie jak najbardziej realne zagrożenie dla Dominium. To terrorysta i rewolucjonista, którego jedynym celem jest sianie niezgody i podburzanie społeczeństw w całej galaktyce. Wraz ze swą bandycką ferajną doprowadził do wybuchu powstań na sześciu planetach.
Sarah Kerrigan. Jakby ktoś nie wiedział.
Zapewniam was, że ten podły kryminalista zostanie ukarany. Już wkrótce.
To jeszcze nie koniec, wredny sukinsynu. Adiutancie, czy oddziały są gotowe?
Pańskie oddziały są gotowe i czekają na rozkazy, komandorze. Wczytuję dane taktyczne.
Dobrze. Najwyższa pora porządnie rozkręcić tę rewolucję.
Nie ukrywam, panelik trochę przestarzały. No i zaczynamy! Pierwsza misja, tak z, z buta jesteśmy wrzuceni.
Pograniczne rubieże to centrum logistyczne Dominium na Marsarze. Podważenie kontroli Dominium nad tym miejscem poważnie zaszkodzi działaniom Mengska na całej planecie.
No i dobrze. Poziom trudności normalny. Odblokujemy pierwszą jednostkę, czyli Marine, piechota wielozadaniowa. No i cóż. Zaczynajmy.
Raport sytuacyjny, adiutancie.
Dominium stworzyło centrum logistyczne na terenie miasta Pograniczne Rubieże. Miejsce to stało się bazą wypadową dla wszystkich operacji prowadzonych na Marsarze. Jakiś czas temu Dominium przesunęło część sił poza miasto, więc stacjonujące tam oddziały są nieco osłabione.
Czy mieszkańcy współpracują z Dominium?
Mieszkańcy pogranicznych rubieży są wrogo nastawieni wobec okupanta. Brakuje im jednak broni i dobrej organizacji, by podjąć walkę.
Jak w Polsce.
Zdołam wydrzeć kwaterę główną z rąk Mengska, to na długo osłabię jego pozycję na Marsarze. Przygotować statek.
Dobrze, tak więc zaczynamy naszą pierwszą misję. Nie będzie to zbyt chyba skomplikowane zadanie, postaram się tutaj zrobić również zadanie dodatkowe, ponieważ nie pamiętam, że miałbym achievementa tutaj wyrobionego. Pamiętam, że chyba jednego posągu zapomniałem, ale nawet jeśli nie, to zawsze pokażę wam, gdzie znajdują się dane posągi i przy okazji będziecie mogli w kampanii sami sobie również tutaj je zniszczyć. No i cóż, czekam aż się tutaj powoli wszystko załaduje. E, Oczywiście misja to Dzień Wyzwolenia, macie tutaj pokazane. I cóż, jeśli chodzi o kampanię, kiedy będę ją wrzucał, postaram się wrzucać minimum jeden odcinek dziennie. Dzisiaj nagram sobie kilka odcinków, żebym miał zapas, ale myślę, że po konwersacji tutaj, po <laughs> konwersacji, po przekonwertowaniu materiału postaram się wrzucić dzisiaj kilka odcinków, tak aby wszystko było. No i dobrze, zaczynamy naszą pierwszą misję.
O, to nasz transportowiec.
Dobra, chłopaki. Pokażmy miejscowym, że nie muszą bać się Dominium.
Dokładnie. Pokażemy im, gdzie raki zimują. Dobrze, nasza grupka Marines razem z Raynorem. Na szczęście Raynor, jak widzicie, jest tutaj napakowany.
Sprzedaj mnie.
Sprzedaj mnie.
Komandorze, samouczki wideo czekają na sprawdzenie.
Jeszcze tutaj poczekam, przepraszam na chwilę, tutaj sobie sprawdzę e, dźwięki gry, ponieważ chciałem je po trochę podgłośnić. pięćdziesiąt procent. Wyłączę tutaj poradę.
Zachować odstęp, oczy dookoła głowy. Ogarniać się, idziemy.
Nie będę się wtrącał w, w dialogi, więc i tak raczej um, nie będzie tutaj zbytnio problemu z głośnością gry, ale tutaj będę kombinował z tym, przepraszam, jeśli pierwszy odcinek będzie jakoś specjalnie
Rządzą. Czas zebrać się do kupy. Rekieterzy rządzą.
Idźcie tą drogą.
zły. Może jednak zmniejszę troszkę. Dobrze, przepraszam, przepraszam, tutaj już zmniejszam i o, do tylu będzie teraz, gdzie powinien być luz.
Czas zebrać się do kupy. Rekieterzy rządzą.
Posłuszeństwo to bezpieczeństwo, gdzie tutaj takie plakaty propagandy.
Niezły plan.
O, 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 śnieg spada. O, tak, rozwalić ich, sam się rozwalaj. No.
Rekieterzy rządzą.
Obserwuj swoich sąsiadów.
Czas zebrać się do kupy.
O, polskie donosicielstwo.
Możesz na mnie liczyć.
O, jak widzicie tutaj mamy posąg. <laughs> Mengsk, pieprz się.
Komandorze, zniszczenie dominialnych holobotów pomoże wzniecić rebelię przeciwko Dominium.
No cóż, nikt nie lubi politycznej propagandy.
Zebrać się do kupy. Mam już powyżej uszu gęby Mengska. Rozwalcie to!
Ja też, ja też, stary.
Możesz na mnie liczyć. Niezły plan.
No uwaga, bo tutaj jakieś zło się szykuje.
Rekieterzy rządzą. Czas zebrać się do kupy.
Tak sądzę bynajmniej.
Gdzie podzieli się ludzie?
O! Cześć, Dominium.
Możesz na mnie liczyć. Niezły plan.
Kolo, był jego ostatni dzień przed emeryturką.
Możesz na mnie liczyć. Moi sąsiedzi. Moja rodzina. Zaczyna to cuchnąć.
Jeszcze więcej plakatów propagandowych.
Rekieterzy rządzą. Możesz na mnie liczyć.
O! S C V. O kurde.
Duża grupa wojsk Dominium zbiera się w centrum miasta.
O kurde.
Najwyższy czas zamówić tę specjalną przesyłkę.
Do ataku!
Wcześniej.
Co teraz, no? Dobra, to jest łatwy zrzut. Szybko, dosłownie dropy mamy. Ła, piękne. Od razu pójdę po kolejny posąg. Nie będę pracował ciężko, ja tutaj mam wolne. A, tutaj, tutaj jest taki ukryty secret, czyli mianowicie kolejny posąg do zniszczenia.
Czas zebrać się do kupy. Rekieterzy rządzą.
Może będę nazywał to po imieniu, czyli Holoboard. No to Holoboard do zniszczenia, o, że tak powiem. Tutaj raczej, tutaj go nie, nie było raczej, więc pójdę dalej. Tam już też czas, czas tylko marnowałem. Ale dobra, idziemy dalej.
Zebrać się do kupy.
Mamy już dosłownie jesteśmy na półmetku, że tak powiem.
Możesz na mnie liczyć.
I coś tu się dzieje.
Nareszcie, miejscowi.
Kolejny holoboard.
Bronić naszą wolność? Tej wolności nie zostało za dużo.
Masz rację, stary. Uciekaj!
Strzelają do cywili!
O, w dupę. Dobra, nie ma strzelania.
Zły plan. Możesz na mnie liczyć.
Zaraz ja to wam pokażę. Jakiś problem, panowie? Ja to zaraz wam pokażę. No.
Mengsk kiedyś za to odpowie.
Dziękujemy, Raynor. Wiedzieliśmy, że nie zapomnisz o nas.
Na posterunku przetrzymywanych jest więcej ludzi.
Dobra, panienko.
Zajmę się nimi. Zebrać się do kupy.
No właśnie, chciałem dokładnie to samo powiedzieć. O! Kolejny holobot.
Dawno cię nie było w tej okolicy. Jesteśmy z wami, rekieterzy. Rekiety rządzą. Niezły plan.
Rebelka, idziemy.
To teren zastrzeżony. Jesteście aresztowani, buntownicy.
No właśnie widzę to wasze aresztowanie. Jest tutaj jeszcze gdzieś holobot? Hej, gdzieś pominąłem holobord. Gdzież on mógł być? Holobord gdzieś pominąłem, no autentycznie. Gdzie ja pominąłem holobord? Byłem w sekrecie, byłem tu. Gdzie ja pominąłem holobord, panowie? Panie i panowie, co się stało? Dobra, pomogę im, bo zaraz pozdychają tutaj wszyscy. Ale gdzie się podział ten holobord, to ja nie mam pojęcia. Hmm. Proszę państwa, no to jestem... To, to mnie zaskoczyło. Tu był jeden, zdecydowanie. Gdzieś tutaj? Nie. O tu, Boże, zapomniałem o tym holobordzie tutaj. Może uda mi się go jeszcze zniszczyć, a tam mieszkańcy tak wszystko zniszczą. No, no, albo dobra. Nie będziemy się już tym specjalnie trudzić, tak mam ten chyba achievement jednak. No i cóż, proszę państwa, pierwsza misja ukończona, troszeczkę tak zrobiłem, nie zauważyłem tego holoboarda, ale tutaj po prostu nie spojrzałem się, kiedy do po, tutaj posi-, nasze posiłki przybyły i baza została zniszczona. Misja wypełniona, niestety dodatkowe zadania się nie powiodły.
Myślałam, że nie da się z nimi walczyć. Myliłam się.
Teraz dysponujecie bronią oraz środkami, by prowadzić walkę. Pamiętajcie, że Mengsk może was zniewolić tylko wtedy, gdy mu na to pozwolicie.
No, przynajmniej trochę udało się tutaj posprzątać. No, widzę, że mam tutaj już dwa osiągnięcia z trzech, tutaj na poziomie trudnym. Mówiłem, że przeszedłem kampanię na trudnym offline, więc niestety nie miałem szansy nawet tutaj zdobyć tego achievementa. No, nie zabiłem wszystkich Marines Dominium. Ciekawe, gdzie się tych dwóch podziało. Może uciekli. Cywilów też nie wszystkich wyzwoliłem, a to tylko, że pozdychali. <laughs> No bo tutaj nie, nie, nie te wikingi do nich postrzelały trochę. Holoboardów też nie udało mi się wszystkich zniszczyć, widzieliście tam ten jeden się skrył, cwaniak. No dobrze, cztery minuty szesnaście sekund, nie jest tak źle. Sam odcinek trwa już szesnaście minut. O, to, to trochę się rozgadałem, jak widać, zanim samą kampanię zaczęliśmy. No i mamy tutaj zdjęcie Sary Kerrigan, z którą już sami wiecie chyba, co się stało. czternasta trzydzieści sześć. Środek po... Środek nocy.
Cut mordercy innocence. Oj, będzie, ale będzie złe.
Wiesz, jak na najbardziej poszukiwanego człowieka w sektorze, bardzo łatwo cię znaleźć. Musiałem zobaczyć to na własne oczy. Mały Jimmy Raynor, bohater ludu.
Tykus Finlay. Niezły strój.
Zwarty i gotowy.
Słyszałem, że wrzucili cię do zamrażary. Dostałeś dożywocie. I co? Wyszedłeś za dobre sprawowanie?
Ha, zgadza się, bracie. Zostałem wzorowym obywatelem.
Czemu zatem zawdzięczam wizytę?
Przychodzę z przyjacielską ofertą biznesową. Orientujesz się w ogóle, co tu porabia Dominion?
Domyślam się, że zaraz mi powiesz.
Bawią się w wykopywanie obcych artefaktów, przyjacielu. Twój dobry znajomy Mengsk dostał fizia na ich punkcie. A ja znam kogoś, kto zapłaci furę szmalcu za każdy taki artefakcik, który uda nam się wyswobodzić z rąk Dominion.
To propozycja nie do odrzucenia. Mam rację, Tykusie?
No to umowa stoi. sześćdziesiąt czterdzieści.
siedemdziesiąt trzydzieści. Te siedem dych dla mnie. Czuję, że wracają stare czasy.
Jak kiedyś.
I libacji, hajs do kieszeni wpadnie. No, przestawię sobie akurat pioseneczkę, tutaj, tutaj mamy tutaj kilka fajnych. I przy okazji mamy Sweet Home Alabama. Oczywiście to jest cover, nie jest to oryginał. Zresztą można to nawet za- dosyć zauważyć. Ale, ale zawsze mamy trochę fajnej muzyki. O, mamy jakieś zdjęcie.
To wygląda na nowe. Tym się zajmujesz, Jimmy?
Ludzie w tych okolicach są gotowi do walki przeciwko Mengskowi. Chyba potrzebowali po prostu małego bodźca.
A więc wciąż traktujesz całkiem serio tę całą rewolucję.
Każdy potrzebuje jakiegoś hobby.
Zabijanie ludzi to całkiem fajne hobby.
Sara, to był najgorszy dzień w moim życiu. Powinienem tam być. Czasem myślę sobie, że lepiej byłoby, gdybyś tamtego dnia zginęła.
No fakt, dla wszystkich byłoby lepiej. A co tym razem, co mamy tutaj w wiadomościach? Oprócz rozwalonego telewizora.
Kłania się Państwu Donny Vermillion na żywo ze studia U N N na Korhalu. Mamy dla Państwa szokującą informację. Oddajmy głos Kate Lockwell, która znajduje się w tej chwili na jednej z obrzeżnych planet Marsarze. Kate?
Dziękuję, Donny. Rebeliant Jim Raynor powraca w wielkim stylu. Jego grupa zaatakowała magazyn Dominium zlokalizowany niedaleko pogranicznych rubieży. Skradziono broń, a następnie rozdano ją okolicznej ludności.
Kate, domyślam się, że tamtejsza ludność przejmuje się, że po okolicy grasuje groźny przestępca.
Szczerze powiedziawszy, Donny, osoby, z którymi rozmawiałam, wydawały się pełne entuzjazmu.
Dziękujemy, Kate. Tylko w U N N Jim Raynor sterroryzował ludność Marsary. Po przerwie, czy twoje dziecko zażywa
<laughs>
Gadaj z nim. Ja się dopiero rozkręcę.
Czy twoje dziecko zażywa stymulanty jakaś w tej prohibicji trzeba wprowadzić?
Tak z czystej ciekawości. Jak się wyrwałeś?
Wydostałem się z kriozamrażarki, kiedy transportowali mnie do Nowego Folsom. Gołymi rękami zabiłem chyba z dziesięciu strażników.
<laughs> Tak, już słyszałem. Opuściłeś jednak ten fragment, w którym chodziłeś po wodzie i zwiałeś z córką naczelnika.
Tylko nie tym tonem, chłopcze. Słyszałem sporo o tej twojej wielkiej walce o wolność, kiedy mnie nie było. Co się stało, Jimmy? Bój o prawdę i sprawiedliwość stał się dla ciebie zbyt ciężki?
Jeszcze nie skończyłem. I obiecuję ci, Mengsk zostanie załatwiony w ten czy inny sposób.
Szkoda, że mimo, że mam ustawienia średnie i wysokie, tutaj modele nie są jednak z bliska zbyt dokładne, z daleka wyglądają całkiem dobrze. Coś jeszcze tutaj mamy? Nie, mamy tutaj następną misję. No ale cóż, sądzę, że tutaj jedna misja na odcinek wystarczy, chyba że naprawdę będą jakieś mega krótkie. Um, a teraz y, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Drugi odcinek pojawi się w tym samym dniu, co pierwszy. Y, mam tutaj dwadzieścia dwie minuty i trzydzieści sekund. Tak więc do zobaczenia i cześć.